O tak, ale super gierka, no nie mogę, i jest taka straszna. Luczek, nie przeszkadzaj mi, wychodź stąd.
Pimpek, umówiliśmy się na rowery normalnie, a ty grasz sobie na komputerze? Co ty, nie możesz tyle grać, bo ta gra cię może wciągnąć. Co to jest za horror?
Nie, nie ma opcji, ten horror jest najlepszy. Może zagrasz ze mną, co? Serio, to są backroomsy, mega straszna gra.
Nie, Pimpek, ja nie będę grał w żadnego horrora. Nie możesz grać w te gry, bo one jeszcze cię wciągną. One są naprawdę wciągające, można w nie grać godzinami i dniami.
O tak, ja już gram 4 dni i jest superowo, kocham tą grę.
Jak to 4 dni? Widzowie, to jest za dużo. Pimpek, koniec grania na komputerze.
Nie, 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 ja nie przestanę grać, dopóki tego nie przejdę. A to jest bardzo trudna i straszna gra, ale czy ty czujesz to samo, co ja?
Co czuję? Co się dzieje? Nie graj, Pimpek, już tego komputera.
Jakby ta gra mnie przyciąga, coś się ze mną dzieje, Luczek? A, pomocy! Nie, proszę, złap mnie za ręce!
O ja, widzowie, naprawdę Pimpka wciąga ten monitor. O nie, Pimpek, zostań tutaj!
Pomocy, Luczek, zaraz będę cały w tej grze. O, nie, to mój koniec!
O nie! Widzowie, czy teraz ta gra wciągnęła Pimpka do siebie? Chwileczkę. O nie, ty głupia gro, co tutaj Pimpek robił? Grał cały czas w tą grę, Backroomsy, o. Czy tutaj gdzieś jest Pimpek? O nie, widzowie, nie wiem, ale chwileczkę. Też spróbuję tutaj wejść. I o nie, co się dzieje? A, widzowie, czy wy to widzicie? Ta gra zaczyna mnie wciągać powoli, pomocy. A, ale mi się trzęsie ekran, o nie! A, o, gdzie ja jestem, widzowie? Chwileczkę. Pimpek, to jesteś ty? To jest ta twoja gra?
Tak, Luczek, i wiesz co, jestem bardzo dobry, ogarniam wszystko, chodź, przejdziemy to, nie mogę się doczekać!
Widzowie, jesteśmy w jakiejś grze Backrooms, gdzie nie ma w ogóle żadnego życia. Chwileczkę, czy tutaj jest jakiś potwór, Pimpek?
To jest bardzo możliwe, jest tu dużo potworów i musimy stąd uciec!
O ja, faktycznie, dobra, i tutaj są naprawdę jakieś zakamarki. Pimpek, ta gra jest naprawdę chyba horrorowa, co?
To jest gra horror, uważaj! Naprawdę jest niebezpieczna i zaraz będą jakieś złe postacie, ty idziesz pierwszy!
O ja, dobra, ja idę pierwszy i chwileczkę, ale tu jest zadymione. Pimpek, ja się naprawdę boję tej gry.
O, co się dzieje?
O nie, czemu tu są alarmy? Chwileczkę.
Mega dużo dymu i coś się dzieje. Chyba uwolniliśmy potwora!
O ja, faktycznie tutaj jest potwór, o nie! Czy my będziemy musieli go zabić, Pimpek? Co to jest za gra?
Chyba tak, zobacz, on sobie chodzi i teraz nas nie widzi, ale jak tylko nas zauważy, to jest po nas!
O ja, widzowie, co żeśmy my narobili dobrego? Dobra, w takim razie szybko musimy wyjść stąd. Musimy teraz uważać, bo tutaj grasuje potwór. Naprawdę, Pimpek, widzę strzałkę, tamtędy trzeba uciec z tej gry. Co my żeśmy zrobili, widzowie?
O nie, to jest najgorsze! Dawaj do tej strzałeczki, może nic nas nie zje.
Może nic nas nie zje, tylko jakiś potwór. Dobra, o, schodzimy na dół i naprawdę ta gra nie ma końca. Pimpek, dlaczego ty w to grałeś?
O, przepraszam cię, Luczek, nie chciałem, ale ta gra jest super. A wiesz co ci powiem, tak naprawdę w ogóle jej nie ogarniam!
Naprawdę, o nie, widzowie, musimy się stąd wydostać, nie wiem, nie znając w ogóle zasad tej gry. Ale słyszałem chyba jakieś dźwięki. Pimpek, musimy zbierać z kartonów różne rzeczy, tutaj są oczywiście.
O Tak, zbieraj wszystko, jest tego bardzo dużo i uważaj na potwora.
Jasne, że tak, uważam na tego potwora, ale na razie nic nie widzę. Tu jest jakieś przejście chyba wąskie.
A nie da się tędy wcisnąć. Help me, ktoś tu mówi pomocy.
O ja, faktycznie, dobra, musimy iść dalej.
Spokojnie, trzeba znaleźć jakąś drabinę i przejście na kolejne piętro niższe.
O ja, faktycznie, ej, zobacz, tutaj są obrazki, o nie. Tam widzę jakieś strzałki, musimy iść tamtędy, Pimpek, szybko uciekamy.
Dawaj, to będzie dobry pomysł, tylko żeby nas ten potwór nie złapał.
Dobra, tutaj widzę te strzałeczki i chwileczkę, one prowadzą którędyś, tędy.
O, słyszysz to? Bije nam serce, on jest blisko, on jest za nami!
Jak to chwileczkę, czy tu jest jakiś potwór, on nas goni? A, Pimpek, co to jest za gra?
Szybko uciekaj, on nas zaraz dopadnie!
A, uderzył mnie Pimpek, co to jest za potwór? Czemu my w to gramy? Naprawdę mówiłem, dobra, szybko musimy tędy iść. A nie, wpadliśmy, a złapał nas ten potwór. O, o. I dobra, jesteśmy tutaj, tu jest Pimpek, siemano Pimpek, jestem już tutaj.
O matko, Luczek, jak długo ci to zajęło?
Dobra, musimy iść dalej, Pimpek, musimy uciec z tej głupiej gry, bo nie wiem, czemu nas to wciągnęło. Ten potwór tutaj gdzieś krąży.
O tak, on tu cały czas gdzieś jest. A czekaj, co to jest za pomieszczenie?
Chwileczkę, czy my wychodzimy teraz z backroomsów? To jest jakiś... Czemu tu są takie krzyki?
O nie, jakie to jest straszne, a tu jest jakaś kamera, ktoś tu coś nagrywał.
Pimpek, ja mówiłem, żeby tutaj nie grać. Dlaczego ty grasz w te gry głupie? Mieliśmy się spotkać.
Przestań mnie bić! Czekaj, widzisz tam te uśmieszki?
Tak, widzę te uśmiechy. Czy my mamy tam iść, Pimpek?
Nie, chyba nie powinniśmy, ale może sprawdzimy. Halo, jesteście dobrzy?
Pimpek, może tam nie podchodź, stary, bo zaraz coś tam się stanie.
Nie, nic nam się nie stanie. Chodź tutaj, patrz, oni są przyjaźni. Albo masz rację, to chyba nie jest dobry pomysł.
To jest chyba jakiś jumpscare. Dobra, wracamy tutaj. A bo tu jest jakiś domek. Wow, widzisz to?
Tak, trzeba to sprawdzić. Tutaj są jakieś znaki, może pójdziemy właśnie tędy.
Patrz, jak tu jest wąsko, Pimpek. To jest chyba wyjście z tej gry. Tak jest, widzowie, znajdziemy zaraz wyjście.
Ale super, wychodzimy stąd.
O tak, dobra, oby ten potwór nas nie dopadł. Dobra, i tu jest jakieś wejście i wow, gdzie my... O nie, tu są dalej te backroomsy.
No tak, dlaczego to tak wygląda?
No nie, zobacz, jakie to jest wielkie. Stąd nie ma chyba ucieczki, Pimpek.
Jest jakiś dźwięk, co to jest za muzyka? O, to jest super straszne. Patrz cały czas za siebie, bo ktoś może się tutaj pojawić. O, tu jest wyjście chyba, a nie, run?
Nie, to jest napis biegnij, ale dlaczego biegnij? Chwileczkę, stąd wychodzi ten potwór, ty to widzisz?
Nie, to była pułapka, szybko uciekaj!
O nie, tu za nami jest ten potwór, szybko, Pimpek, on mnie zaraz dopadnie!
Uderzaj mnie szybciej i musisz tutaj uciec przed nim. A, On jest tuż za tobą!
Widzę, dobra, dawaj szybko, tutaj on się nie zmieści chyba, tak mi się wydaje, sprawdźmy to. Dobra, ja tutaj patrzę za ściany i chyba go tutaj nie ma, tak mi się wydaje. Dobra, wracamy stąd, Pimpek, co to jest za chora gra?
O tak, to jest powalone, nie chcę już być tu ani sekundy dłużej.
Ja też. Dobra, wyjdźmy z tego domku i ucieknijmy tam do środka, tylko tutaj jest naprawdę strasznie. O nie, znowu musimy wejść tutaj do środka.
<laughs> On to jest i na nas czeka.
Tak, on tutaj gdzieś będzie, dobra, musimy iść w głąb tych backroomsów. O, tutaj są drzwi, chwileczkę, cześć. Nie, nie da się ich otworzyć. Dawaj, tutaj są kolejne, też nie do otwarcia i tu jest chyba przejście, widzisz to?
O tak, dobra, tutaj na pewno będzie ten potwór. Czemu to jest takie wielkie pomieszczenie?
Tutaj jest jakieś wyjście, drabina, może to jest wyjście, Pimpek?
Dawaj, musimy wziąć tutaj tą kamerę i okej, wychodzimy tędy, to jest dobry pomysł.
Dobra, i tutaj jest tak trochę ciemno, widzisz to?
O matko, mega ciemno tu jest, czemu my nie mamy latarki?
Nie wiem, ale dobra, chwileczkę, jesteśmy w jakimś domku, ty to widzisz?
Wow, ale tu jest przytulnie.
Wow, dobra, pełno rzeczy. I to wygląda trochę strasznie.
Czemu to tak śpiewa, gra i tańczy? To wygląda jak w horrorze, bo może jesteśmy w horrorze!
Dlaczego ty grasz w te głupie gry?
To nie moja wina, że zostałem wciągnięty, okej? Ona była super fajna, a tu są jakieś dźwięki, ty idziesz pierwszy.
Dobra, ja idę pierwszy, na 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 na, nic się nie może tutaj stać. Albo tutaj jest zejście do piwnicy.
Luczek, czy tobie też to przypomina, jakby ktoś się z tego domu przeprowadzał?
Tutaj słyszę jakieś dźwięki i robi się coraz ciemniej, Pimpek.
Nie, może jednak zawrócimy, co ty na to?
Nie wiem, to wygląda wszystko tak samo. Czy to nie jest podejrzane? Ten dom jest jakiś wielki.
A czy my przypadkiem nie musimy znaleźć tutaj wyjścia? Dawaj!
Chwileczkę, tędy się nie da wyjść. Wejdźmy tutaj na górę, Pimpek, tutaj na pewno coś będzie.
O, ja nie mogę, czekaj, to wygląda tak samo.
No właśnie, czy to nie jest jakaś zapętlona rzecz i tu jest chyba coraz ciemniej, hydrant.
Może musimy wejść na ostatnie piętro?
Chwilę, widzisz, co tam jest tutaj za tymi oknami, drzwiami?
O, to są jakieś potwory! Nie, może my tam nie idziemy!
Aaaa! Nie, coś nas goni, nie! To był jumpscare czy co?
Nie wiem, poczekaj. O, on będzie nas gonić? Błagam, powiedz, że nie.
Nie wiem, ale dobra, piję sobie wodę i dobra, dawaj, Pimpek, musimy iść tam na górę.
<laughs> Czemu? Ja nie chcę.
Musimy iść, Pimpek, to jest nasza gra. Dobra, uwaga, wejdźmy tutaj i o, dobra, znowu jest ta postać, wchodzimy, dobra. Dobra, wejdźmy do tych czarnych drzwi, Pimpek, dawaj.
O, ja nie mogę i co tym razem?
Nie wiem, to jest twoja gra, Pimpek, i jeju, jesteśmy w jakimś innym pomieszczeniu, ty to widzisz?
Faktycznie, na początku one tak nie wyglądało.
Ta gra się robi coraz bardziej dziwna, dobra, przeszukujmy wszystkie pudełka.
Na pewno coś tu będzie ciekawego. O matko, żebyśmy tylko nie spotkali tego potwora.
Dobra, musimy iść tędy, Pimpek, nie wiem, co ty nas za grę wciągnąłeś i uwaga, tutaj mamy jakieś kolejne pomieszczenia, tu jest trochę ciemniej, Pimpek.
O nie, tutaj na pewno będzie ten potwór. Bądźmy spokojni, na pewno nas nie złapie. Tak.
A, wyskoczył, widzisz to, Pimpek?
O nie, Uciekaj, co tu się dzieje?
Szybko musimy uciekać przed tym potworem, Pimpek, ta twoja gra jest głupia!
Piszę exit, ale który exit? Nie wiem, nieważne, o matko!
Dawaj, nie, Pimpek, wybrałeś inny, nie, ja wybieram ten. Dobra, zobaczymy, czy mi się uda, czemu on za mną leci? Pimpek, żeby stąd się wydostać, musimy iść zgodnie z tymi strzałkami, czyli na początku za jedną strzałką, czyli na samym prawo, potem w lewo, a na końcu trzeci raz, czyli tutaj na środku.
Serio, nie wierzę ci, czekaj, trzeba tu sprawdzić, dawaj!
Dobra, lecimy raz tutaj, uwaga, okej, czy strzałka się usunęła? Teraz tutaj na pierwszy.
O tak, ja cię kręcę, chyba to przechodzimy.
O tak, wyjdziemy z tej gry głupiej i uwaga, teraz na środek, tu jest trzecia, widzisz to? Tak!
Pięknie, ale nam się udało, let's go!
Jasne, że tak, dobra, czy nam się uda? Chwileczkę, tu jest jakiś długi korytarz, widzisz to?
O patrz, tu jest ciasteczko, które mówi, że jest kłamstwem, to jest fałszywe ciasteczko.
O ja, chwileczkę. Za chwilę wyjdziemy z tej gry, ale jeszcze tutaj musimy iść do przodu.
No tak, co mnie nas teraz spotka, błagam. Chwila, tutaj są jakieś ulotki.
Chwileczkę, tu dalej są jakieś backroomsy, tu jest, czy jest tutaj gdzieś ten potwór?
Nie, proszę, nie mów mi nawet o tym, on się nie może tutaj pojawić.
Patrz, Pimpek, tutaj są drzwi, widzisz to?
No nie wierzę w to, czy to już będzie koniec, o tak.
Nie wiem, tak głupia twoja gra. Dobra, wchodzimy teraz do tych drzwi. O, widzisz, tu jest jakiś tunel.
Ja cię kręcę jak w jakimś magazynie.
O tak, może to jest właśnie wyjście, chwileczkę. Halo, co tutaj się dzieje?
O, nie wiem, bardzo dużo rzeczy, jakichś takich laboratoryjnych.
No właśnie, tutaj komputerki, tutaj też grają w gry. Pimpek, ty już nie możesz grać.
Nie, no jakbym sobie pograł.
Chodźmy tutaj dalej i uwaga.
Luczek, widzisz co to jest? Jakie wielkie zejście na dół.
O tak, i tutaj wszędzie są napisy ucieknij, widzisz to? Są takie znaki drogowe, że tutaj jest ucieczka.
Tylko które jest prawdziwe? Jak myślisz?
Myślę, że musimy skoczyć do tego tutaj na dole.
No dobra, to ja robię to pierwsze. Uwaga! A!
A, o, dałeś radę, ja też tutaj jestem. Zobacz, ile tego jest, tutaj gdzieś jest ta ucieczka.
A może powinniśmy spaść trochę niżej?
Nie, wydaje mi się, że nie. Dobra, chodźmy dalej, Pimpek.
To wygląda jak jakaś szkoła i to taka przeklęta, tu jest tyle dymu.
Pimpek, ta twoja gra jest naprawdę durna, już nie wytrzymam, Pimpek, ta gra, ja chcę uciec z niej.
Nie, spokojnie, damy radę, ja też chcę z nią uciec, ale była fajna, przynajmniej w praktyce.
Tu są jakieś, kurde, schody. Pimpek, dlaczego ty grasz w horrory?
O tak, i one nas przenoszą do góry, no to mi się podoba.
Pimpek, tu są kolejne jakieś pomieszczenia. To jest chyba garaż, nie?
Nawet śmietnik, fuj.
Ojaj, tutaj są jakieś te właśnie znaki. Dobra, gdzie jest wyjście? Błagam.
Potrzebujemy wyjścia, proszę!
Tutaj coś jest, Pimpek, błagam. Już chcę stąd wyjść, naprawdę. Uwaga, i co jest tutaj? O, widzisz to?
Ej, to wygląda jak w moim mieszkaniu. Takie ściany i podłoga.
Dobra, to spadnijmy tutaj i uwaga, znajdźmy jakieś wyjście. I zobacz, tutaj jesteśmy coraz bliżej wyjścia, widzisz to?
O tak, błagam, wyjście ewakuacyjne, chociaż tutaj wszędzie tak piszę, ale nieważne, tym razem musi się udać.
Czemu my teraz chodzimy na górze nad tym pokojem?
Nie mam pojęcia, ale zobacz, To jakby było jakieś odbicie lustrzane, dosłownie.
Faktycznie, to co jest na dole jest na górze, Pimpek, to się robi coraz bardziej powalone.
I te drzwi są otwarte, widzisz je?
Faktycznie, a tutaj na dole jest exit, ty to widzisz?
Tak, to oznacza, że to jest wyjście w odbiciu lustrzanym.
O, dobra, Pimpek, tu jest exit, widzisz to?
O tak, nareszcie, w końcu wyjdziemy z tych backroomsów.
I uwaga, tutaj jest exit i gratulacje, przeszedłeś grę. Dobra, Pimpek, wracamy!
Nie wierzę w to, dobra, ja tu wskakuję.
Wow! I o, wychodzę, Pimpek, jestem!
Ja też, udało się, nareszcie.
Już nigdy więcej nie graj w te głupie backroomsy, zabieram ci to!
Nie, co ty robisz, ale wiesz co, masz rację, ja też to usuwam.